Czy słyszeliście czasami o sytuacjach, w których społeczność graczy łączy się i tworzy razem jakąś akcję, żeby uwypuklić istnienie jakiegoś problemu? Na pewno słyszeliście. A czy boicie się klaunów? Mam nadzieję, że nie, bo właśnie o nich jest ten film. O klaunach nadal grających w Red Dead Online. Jeśli jesteście graczami RDO, to pewnie zastanawiacie się, czy nie próbuję was właśnie obrazić, ale nie, nie próbuję, gdyż sam jestem jednym z klaunów wciąż grających w Red Dead Online, tak samo jak tysiące innych graczy. Graczy poirytowanych brakiem update'ów do gry oraz faktem, że Rockstar zdaje się porzuciło swoje najnowsze growe dziecię, czyli Red Dead Redemption właśnie, zajmując się tylko i wyłącznie rozwojem trybu multiplayer do swojej innej flagowej gry. Zgadnijcie jakiej.
I'll climb up a ladder with a hammer and
I w ten oto sposób skrótowo przedstawiłem Wam, skąd w RDO wziął się w ostatnim czasie ruch klaunów, promowany na początku przez grupę na Reddicie, a następnie przez większe kanały zajmujące się tematyką Red Dead Online, takie jak OnlyPVPCat, Hazard czy też Zumie Fiasco. Do ruchu włącza się coraz więcej zarówno graczy, jak i youtuberów i streamerów, czemu nie można się dziwić, gdyż irytacja osób, w których tli się nadzieja na lepsze jutro dla RDO, sięga od jakiegoś czasu zenitu. Tematem zainteresowały się też duże portale, zarówno te anglojęzyczne, takie jak PC Gamer czy Polygon, jak i nasze rodzime polskie IGN Polska, EUROGAMER, GRYOnline oraz wiele, wiele innych. Wspomniani wcześniej youtuberzy przeprowadzają też wiele akcji związanych z omawianym ruchem, tak jak chociażby widoczne teraz w tle fragmenty filmu z kanału OnlyPVPCat, gdzie udało się zebrać całe lobby graczy klaunów i stworzyć naprawdę ciekawe widowisko, które odbiło się echem w wielu growych serwisach.
Let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. Climb Climb up a ladder with a hammer.
Cała akcja może z zewnątrz wydawać się zabawna, ale dla każdego gracza Red Dead Online to raczej tragikomedia i rozpaczliwy krzyk do Rockstara, żeby jednak odpowiedział na wołania fanów gry. Jeżeli cała akcja nie przyniesie skutku, to kto wie, może to być jedno z ostatnich sygnałów dla wielu graczy, że ten statek już niestety tonie i czas opuścić okręt, szukając pociechy w innych tytułach. Rockstarze, czy w końcu przestaniesz udawać, że problemu nie ma i wsłuchasz się w liczne głosy swoich fanów, którzy wciąż wiernie czekają? A wy, gracze, zamierzacie przyłączyć się do ruchu klaunów? Mówił dla was Wodjak, dzięki, że ze mną byliście i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej.